Nazywam się Kasia i e, pracuję w Hadze aktualnie, w Holandii. Jestem rekruterem w jednej z organizacji międzynarodowych. W zasadzie ja się bardzo mało uśmiechałam i nawet jeżeli to był uśmiech, to był to uśmiech jakby bez zębów. Przyjechałam do doktora Agnieszki w zasadzie na konsultację. W czwartek była pierwsza konsultacja, a w poniedziałek już byłam po wybielaniu, po higienizacji i już byłam umówiona no właśnie na odebranie nakładek, także bardzo ekspresowo. To był dla mnie najwygo- najwygodniejsza metoda z tego względu, że no właśnie mieszkam za granicą. Nie musiałam przyjeżdżać co trzy tygodnie, co cztery, tylko przyjeżdżałam raz na dwa miesiące. No w zasadzie całe leczenie było dla mnie takim no bardzo ekscytującym czasem, z tego względu, że te zmiany pojawiały się bardzo szybko i to było dla mnie szokujące, ale też jakby byłam posłuszną pacjentką i jednak te nakładki no, nosiłam cały czas. Jakby jest większa pewność siebie, to znaczy jestem, jestem bardziej uśmiechnięta, co sprawia, że też te relacje są zawiązywane szybciej, bo mogę mieć wszystkie zdjęcia uśmiechnięte tak naprawdę od ucha do ucha. W zasadzie nawet ostatnio tak myślałam, że uśmiech to jest taka moja supermoc, bo bardzo dużo podróżuję po Azji i rzeczywiście tam no, nie bardzo można się porozumieć po angielsku, a uśmiech to jest taki, taki język, który tak naprawdę jest bardzo powszechny. No w zasadzie bardzo dużo osób zwraca uwagę teraz na mój uśmiech.